Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w naszym najnowszym wspólnym spotkaniu z cyklu Bliżej Rynków. Ja nazywam się Mateusz Czyszkowski i podczas naszego dzisiejszego wspólnego spotkania chciałbym z Państwem zahaczyć o tematy przede wszystkim pokłosia danych CPI, które wczoraj poznaliśmy i które raczej wypadły relatywnie dobrze, tak, w związku z tym, że presja inflacyjna względnie spada. Oczywiście no, przeceny na Wall Street cały czas gdzieś są bądź kontynuowane, bądź na wstrzymaniu. Na ten moment jeszcze takich jakby tutaj oznak odbicia szerszego nie widać na rynku, chociaż też sobie spojrzymy wspólnie na kilka wykresów bardziej fundamentalnych, które mogą nam pokazać bądź tak tutaj coś zasygnalizować, że jakieś zmiany, rewizje po stronie fundamentalnej też właśnie zachodzą, jeśli chodzi o amerykańskie indeksy. Na sam koniec jeszcze chciałbym Państwu taką leciutką wstawkę o gazie ziemnym też pokazać, żebyśmy sobie wspólnie gdzieś spojrzeli na to, jakie też po stronie bardziej fundamentalnej warunki na tym instrumencie na ten moment panują. Standardowo prosiłbym na samym początku Państwa o zapoznanie się z disclaimerem, a to wszystko, co my tutaj Państwu przedstawiamy razem z kolegami z działu, nie stanowi porady inwestycyjnej w ujęciu ogólnym, dlatego prosiłbym o tak tutaj na uwagę, no i na ostrożność przy dokonywaniu wszelkich transakcji, wszelkich inwestycji, które oczywiście są ryzykowne. Dobrze, drodzy Państwo, jeśli chodzi o sam materiał, wczoraj indeksy na Wall Street miały co prawda lekkie odbicie, tutaj ta presja wzrostowa nieco bardziej się na rynku pojawiła, no niemniej jednak sama dynamika jeszcze tych ruchów nie jest na tyle duża, żeby tutaj ogłaszać tak, jakieś wielkie, wielkie cofnięcie, wielką zmianę sentymentów na rynku. No tutaj cały czas czekamy na kilka rozwiązań po stronie czy to geopolitycznej, tutaj czekamy między innymi na odpowiedź Rosji, jak ona zaopatruje się w kontekście tego zawieszenia broni w Ukrainie. A druga rzecz, cały czas kwestia taryf celnych, tej presji nakładanej, tak, no przede wszystkim teraz mamy dosyć spore napięcie na linii USA-Kanada, gdzie też ta presja jest coraz to większa. Kanada w dużej mierze, no tutaj przede wszystkim gdzieś próbuje atakować Stany Zjednoczone przez właśnie podnoszenie cen energii, a jeśli chodzi o te północno-wschodnie Stany, które no po prostu sprowadzają część swoich zasobów energetycznych właśnie z Kanady, no na ten moment tak sam gaz ziemny jako ten produkt, powiedzmy, który gdzieś faktycznie z tym rynkiem energetycznym jest mocno związany, Notuje lekkie spadki. Zobaczymy sobie jeszcze tutaj zaraz pokrótce właśnie na te fundamenty, co one nam pokazują. Sama sesja w Azji raczej spadkowa, a tutaj rynki chińskie ponad 1% wzrostu, jeśli chodzi o indeksy w Hongkongu. Korea, Szanghaj również lekkie spadki. Na rynku Forex gdzieś przede wszystkim jen japoński, który dosyć mocno zyskuje dzisiaj. To też jest pokłosie komentarzy właśnie prezesa Banku Japonii, czyli Kazuo Uedy. A oczekujemy cały czas dosyć jastrzębiego stanowiska polityków, tutaj bankierów właśnie BOI, no i też faktycznie przygotowuje gdzieś tutaj się rynek na podwyżki stóp procentowych, stąd też mamy taką presję wzrostową na tej walucie. To, co wspominałem, czyli to lekkie odbicie, które obserwowaliśmy na Wall Street wczoraj, no to głównie efekt inflacji CPI, która wypadła dosyć obiecująco, tak, jeśli zakładamy tutaj właśnie spadek presji, szybsze obniżki stóp procentowych, które pozwolą też na uwolnienie kapitału do też jakby tutaj w celu inwestycyjnym, w szczególności dla tych małych spółek, które faktycznie bardzo powiązane są z tak, tutaj dostępnością długu zewnętrznego, dlatego też mieliśmy tutaj właśnie nieco większe odbicie. Dzisiaj też czekamy na dane o inflacji producenckiej PPI. Będziemy patrzyli na to, czy też ten trend, powiedzmy dezinflacyjny, te dane będą gdzieś nam pokazywać, czy może jednak te wyższe ceny, tak jak tutaj nam też sygnalizowały wcześniejsze tutaj dane też makroekonomiczne, czy może jednak niepewność w związku z tymi politykami celnymi, czy one jednak nie zaważą na produkcji, no i tutaj może ta presja okazywać się jednak jeszcze nieco większa. Natomiast po samej stronie krzywej, drodzy Państwo, mamy rewizję w dół, mamy rewizję w górę, przepraszam, jeśli chodzi o stopy procentowe w USA. Na ten moment ta tempo obniżek stóp procentowych ma być nieco wolniejsze niż wcześniej zakładano. Tutaj po prawej stronie wykres dwie krzywe. Krzywa historyczna, ona jest poprowadzona na początku tygodnia, czyli z poniedziałku. Ta zielona krzywa to są dane z 13, czyli z dzisiaj. A no możemy zauważyć, że w tych późniejszych terminach faktycznie gdzieś mamy rewizję, że te podwyżki, te obniżki stóp procentowych będą nieco wolniejsze niż wcześniej oczekiwano, co teoretycznie pokazuje nam, że gdzieś rynek zarówno może bardziej właśnie po stronie tej celnej spodziewa się jakichś zawirowań, natomiast oczywiście no tutaj to wszystko jest bardzo zmienne, dlatego też jakiejś ja osobiście dużej uwagi temu bym na ten moment, tak, i tutaj bardziej w kontekście tworzenia jakichś szerokoterminowych analiz raczej bym tego nie brał pod uwagę za bardzo, chociaż to oczywiście pokazuje nam w bardzo krótkim terminie, jakie sentymenty na rynku się na ten moment pojawiają, jakie występują, tak? No, nieco bardziej jastrzębio niż można byłoby się spodziewać, natomiast jest to też wskazanie bardzo, bardzo zmienne. Do końca roku, drodzy Państwo, stopy procentowe wskazują nam na 3 obniżki stóp procentowych, jeśli chodzi o rezerwę federalną. Te dane też się w ostatnich dniach raczej tak stabilizują, no i wskazują nam na te 70 punktów, nieco więcej, tak, właśnie cięć, jeśli chodzi o rezerwę federalną. Przeceny. Teraz po stronie, drodzy Państwo, przecen na Wall Street. No przede wszystkim zwracaliśmy uwagę ostatnio na spółki technologiczne, które bardzo mocno traciły. Nasdaq, o ile dobrze pamiętam, Nasdaq 100 od swoich szczytów spadł już ponad 12%. Jeśli dobrze pamiętam, tutaj mogą mnie Państwo ewentualnie poprawić w komentarzu, ponieważ nie mam do końca pewności. Natomiast co jest interesujące, no to takie spółki jak Nvidia, tak, czyli no dla nas powiedzmy gdzieś dla obrazu, właśnie obrazu tego rynku technologicznego, no to spółka kluczowa, tak, w ostatnich latach. Jej wycena, drodzy Państwo, na przykładzie wskaźnika PE forward, czyli estymowanego wskaźnika cena do zysku na 12 miesięcy w przód. Na ten moment z zakresu od 20 roku notowana jest ta spółka na negatywnym drugim odchyleniu standardowym tych wskazań. Z drugiej strony mamy raczej mocne rewizje w górę, jeśli chodzi o zyski na akcje, również o same przychody, co teoretycznie można pokazywać, że jeśli tak, ceteris paribus, ogólny sentyment, ogólne nastawienie do spółki, tak, czyli nastawienie jako lidera sztucznej inteligencji, jako tej spółki dominującej w tym sektorze, jeśli to się nie zmieni, no to teoretycznie mogłoby nam to pokazywać, że gdzieś te akcje są już dosyć mocno wyprzedane, tak? Oczywiście nie wiemy, czy to jest dołek, nie wiemy, czy nie będzie jeszcze niżej, ponieważ no, tak samo, tak, ten wskaźnik może być rewidowany też w górę, czyli wyższa cena do zysku w związku na przykład ze spadkiem prognoz dotyczących zysków. Dlatego no, oczywiście to też jest wskazanie na ten moment, może ono być poddawane rewizjom, natomiast patrząc tylko i wyłącznie na to, co się dzieje teraz, to, co pokazują nam dane, no to faktycznie gdzieś Nvidia może być teoretycznie wyprzedawana dosyć już mocno. Co więcej, po stronie wycen również samego indeksu Nasdaq 100 mamy rewizję cały czas w górę, jeśli chodzi o zyski. O, przepraszam. Co prawda to one się trochę stabilizują po ostatnich tych jeszcze większych spadkach, które też Państwu pokazywałem w zeszłym tygodniu ten wykres. Natomiast od tego czasu jeszcze lekkie rewizje w górę miały miejsce, co też nam może gdzieś pokazywać, że po stronie mnożnikowej też Nasdaq nieco lepiej już tak mnożnikowo, tak jeśli chodzi o tą wycenę, tylko i wyłącznie po tej stronie może wyglądać. Natomiast też jeszcze raz Państwu przypominam, że To wcale nie musi oznaczać, że mamy, czy będziemy mieli w najbliższym czasie na tych indeksach już faktyczny dołek, ponieważ te dane mogą być rewidowane i zawsze może być jeszcze większa struktura techniczna właśnie prospadkowa. Dlatego proszę, ewentualnie jeśli Państwo na takie rzeczy patrzą, no to zawsze mieć to z tyłu głowy i łączyć to z innymi jeszcze prywatnymi jakimiś takimi wskaźnikami, to na co Państwo patrzą już subiektywnie i oceniać na podstawie rynek właśnie z kilku, po prostu posługując się kilkoma narzędziami. Gaz ziemny, drodzy Państwo, jeśli chodzi o ten surowiec, po stronie temperatur myślę, że dużych zmian nie ma. Mamy cały czas zachodnie wybrzeże dosyć zimne, wschodnie wybrzeże ciepłe. Oczywiście na wschodnim wybrzeżu mamy tą niepewność dotyczącą Kanady. Co się będzie działo na linii właśnie przesyłowej energii, na linii USA-Kanada, no nie wiemy, ciężko to powiedzieć. Na ten moment Kanada utrzymuje swoją dosyć stanowczą politykę i dopóki USA nie zniesie ceł na aluminium, stal, to co było wcześniej sygnalizowane, to co już jest w życie, tak, co już powchodziło w życie, jeśli chodzi o te zmiany właśnie celne, jeśli one nie będą miały tak, tutaj ujścia, no to Kanada mówi, sygnalizuje, że te wyższe ceny, między innymi na przesył prądu, energii, będą utrzymywane i też inne cła mają być szykowane o nieco większej magnitudzie. No dlatego raczej myślę, że główny element niepewności to jest właśnie po tej stronie. Sam popyt na kontynentalnej części Stanów Zjednoczonych, czyli Lower 48, raczej w strukturze historycznych średnich. Ta pomarańczowa krzywa, tak, tutaj mamy ten obszar właśnie biały, to jest zakres odchylenie standardowe plus minus 1. Myślę, że też raczej po tej stronie raczej jakichś dużych wniosków nie możemy tutaj wywnioskować. Raczej myślę, że takie neutralne stanowisko, bardziej faktycznie sygnalizujące na to, że po stronie tej geopolitycznej, po stronie celnej, to tutaj te karty są rozkładane i one będą decydowały o sentymentach właśnie na gazie w najbliższym czasie. Dobrze, jeśli chodzi o slajdy, drodzy Państwo, to jest wszystko. Patrząc na kalendarz, to co wspominałem, czyli dane PPI, myślę, że to jest taki temat kluczowy dnia. Oczywiście w Polsce będziemy zwracali uwagę na przemówienie prezesa Glapińskiego z Narodowego Banku Polskiego Rady Polityki Pieniężnej, no i oczywiście dane EIA o zapasach gazu. Tak, tutaj mamy zwieńczenie właśnie, też to nam pokazuje forecast, czyli prognozy, zwieńczenie właśnie już okresu grzewczego i dosyć niski popyt na właśnie gaz. I to dane też mają nam pokazywać. Zobaczymy, czy tak się będzie też działo.
Dobrze. Same wykresy, drodzy Państwo, jeśli chodzi o euro-dolara, no to myślę, że też patrząc na samą kreację świec intraday, no to też raczej dużego zachwiania tego trendu wzrostowego na ten moment jeszcze nie mamy. Oczywiście mamy dwie sesje teraz, łącznie z dzisiejszą, tak, świecą, która się dopiero materializuje. Mamy jakieś spadki, mamy odbicie dolara amerykańskiego, natomiast no patrząc czysto technicznie, wydaje się, że jeszcze ten trend wzrostowy raczej ma jeszcze dosyć mocne takie tutaj wsparcia. Myślę, że dopiero wybicie poniżej poziomów 1,080 i 1,077, wybicie poniżej, domknięcie świecy intraday właśnie poniżej tej strefy mogłoby nam gdzieś tutaj pokazywać, że ta presja na spadki jest nieco większa, jeśli chodzi o tą naszą główną parę walutową. Do tego momentu jednak gdzieś bardziej myślę, że jeszcze technicznie szansa na jakieś odbicia w górę występuje. Jeśli chodzi o zakres takich ruchów, drodzy Państwo, to myślę, że kluczowym powrót na lokalne szczyty poziom 1,095 razem, tak, tutaj ze strefą bliską tych lokalnych szczytów z listopada 2024 roku. Wybicie tej strefy, również domknięcie świecy intraday powyżej właśnie tych wskazań otwieram drogę do dalszych wzrostów. No i myślę, że potem już też technicznie może poziom 1,10 jako poziom psychologiczny, to tutaj taki zakres ruchu jak najbardziej wtedy jest możliwy. Natomiast po stronie wsparć, no to myślę, że nieprzerwanie, dopiero wybicie tych stref można potem gdzieś dawać szansę na jakieś retesty stref 200-dniowej wykładniczej, czy już dosyć mocny zakres ruchu 1,5%. Natomiast jako też techniczny, długoterminowy punkt wsparcia, tak powiedzmy teraz tworzonego trendu wzrostowego na parze, no to to jest najważniejsza struktura, na którą można będzie potem zwracać jakąś większą uwagę. Jen japoński, tak jak wspominałem, dzisiaj nieco zyskuje, czekamy na decyzję BOI, spodziewamy się podwyżek stóp procentowych, techniczny trend spadkowy jest utrzymywany dosyć solidnie, coraz to niższe dołki, coraz to wyższe górki. I tutaj podobnie, tak jak Państwu wspominałem na ostatnich naszych wspólnych spotkaniach, raczej po stronie oporowej, tutaj patrzyłbym na wykładnicze średnie kroczące, 50-dniowa, 100-dniowa, 200-dniowa, no i lokalne szczyty też tych stref konsolidacji, najbliższa, no to myślę, że dopiero poziom 151 jenów za dolara, dopiero wybicia tych stref gdzieś tam mogłyby nam tak tworzyć jakieś szanse na to, że dolar by bardziej odbijał do jena japońskiego, natomiast do momentu, kiedy te poziomy nie będą wybijane, no to raczej bym spodziewał się kontynuacji ogólnego trendu, który jest już dosyć długi, ponieważ trwa on już prawie 3 miesiące, dlatego jednak jen japoński tutaj bardziej dominuje stronę, tak, na to jen japoński dominuje, jeśli chodzi o tą parę walutową i raczej trend jest utrzymywany. Najbliższym wsparciem dla tej pary walutowej, no to myślę, że lokalny dołek z marca, czyli poziom 146,65 jenów za dolara amerykańskiego. Jeśli chodzi o polską walutę, no to tutaj mamy lekkie odbicie w górę, chociaż no też raczej Utrzymujemy się na dosyć niskich poziomach. Oczywiście mamy tak raczej po stronie fundamentalnej, po stronie Rady Polityki Pieniężnej raczej narracja się nie zmienia. Mieliśmy wczoraj raczej zachowawcze prognozy inflacyjne na najbliższe lata, jeśli chodzi o te aktualizacje ze strony Rady Polityki Pieniężnej, co oczywiście pokazuje nam, że jeszcze jest wola, aby te stopy procentowe utrzymywać na wyższych poziomach w Polsce. No natomiast po stronie Rezerwy Federalnej mamy niby lekkie cofnięcie, tak, mamy też rewizję ku bardziej zachowawczym stanowiskom. Oczywiście to jest głównie element właśnie celny. Natomiast no, technicznie nie zmienia to podłoża pod to, że jednak tutaj fundamentalnie no to polski złoty ma większe szanse na wzrosty niż na jakieś spadki, tak? Czyli no tutaj w przypadku pary USD-PLN na kontynuację tych ruchów w dół. Oczywiście mamy na uwadze, że ten ostatni impuls spadkowy był dosyć spory, to było tak, jeśli chodzi o najwyższe poziomy, najniższe to jest ponad 6%, dlatego niewykluczonym jest to, że będzie jakaś próba odreagowania w górę. Natomiast no, w długim terminie raczej fundamentalnie gdzieś faktycznie polski złoty ma jeszcze szansę również na budowanej narracji pokoju w Ukrainie, tak? Zobaczymy, czy ona będzie materializowana, czy nie. Po stronie Rosji przede wszystkim, na komunikaty właśnie z tej strony czekamy. Jeśli oczywiście będzie taka informacja, że Rosja będzie skłonna do takich rozmów przystąpić, no to wtedy myślę, że jeszcze polski złoty może bardziej zyskiwać. Natomiast patrząc tylko i wyłącznie na technikalia, ponieważ fundamenty są bardzo zmienne, to co Państwu często wspominam, no i to jest powiedzmy tak, no trochę wróżenie z fusów, to co się stanie po stronie geopolitycznej, raczej ani ja, ani tak, raczej mało osób może jest w stanie to tak prognozować. No tutaj bardziej po stronie polityków pałeczka stoi. Technicznie patrząc tylko i wyłącznie, myślę, że punkty wsparcia, no to teraz poziom 3,8 jako punkt najważniejszy dla pary. Natomiast no, jeśli chodzi o opory, no to tutaj bym spodziewał się retestu przynajmniej tej 50-dniowej wykładniczej, czyli na ten moment to jest poziom 3,9750, natomiast on będzie oczywiście korygowany również w zależności od tego, jak będzie tutaj teraz ta dynamika wzrostowa bądź spadkowa postępowała na tej parze walutowej. Tak, to będzie ta krzywa będzie jakoś rewidowana albo w górę, albo będzie się wypłaszczała, jeśli będą jakieś solidniejsze wzrosty. Dobrze. Jeśli chodzi o indeks Russell 2000, no tutaj mimo tych danych inflacyjnych, które teoretycznie odwilży tak po stronie właśnie krzywej nie przyniosły, mamy cały czas presję spadkową, a no na ten moment oscylujemy wokół najniższych poziomów od Możemy powiedzieć, że w sumie od sierpnia 2024 roku technicznie bardzo dynamiczny trend spadkowy. Wychodzimy już, drodzy Państwo, na wskaźniku RSI 14-dniowym poniżej strefy 21, nawet 20, mieliśmy retest nawet poziomu poniżej 20, co teoretycznie pokazuje nam, że wyprzedanie na tym indeksie jest dosyć spore. No natomiast tak, mając na uwadze tę rewizję właśnie w górę, spowolnienie tempa prognozowanego obniżek stóp procentowych, no działa negatywnie na spółki, które są mocno skorelowane właśnie z pozyskiwaniem zewnętrznego długu na finansowanie swoich przedsięwzięć. No jednak niewykluczonym jest to też, że przy nagłej poprawie sentymentów, tak, tutaj po stronie VIX-a też mamy dosyć już spore wzrosty, też odbicie ewentualnie na Russellu, czyli na indeksie US 2000 też może być adekwatnie większe, dlatego instrument bardzo zmienny, tutaj zalecałbym tak też ostrożność, natomiast no, patrząc technicznie w krótkim terminie bardzo mocne spadki, no i one też mogą być kontynuowane, natomiast no, technicznie patrząc nawet na jeszcze nieco większych interwałach, no to teraz, drodzy Państwo, będziemy retestowali 200-tygodniową średnią, wykładniczą średnią kroczącą, która też jest dosyć bardzo istotną strukturą wsparcia. No i będziemy patrzeć, tak, czy tutaj szansa na odbicie jakaś się występuje. Patrząc na właśnie wtedy, tutaj co Państwu pokazywałem wcześniej, na Nasdaqa, no to tutaj mamy tak jakieś podłoże, rewizję w górę dotyczące zysków po tych ostatnich spadkach. Mamy jakąś szansę na poprawę tych sentymentów, chociaż oczywiście niewykluczonym jest, że te rewizje nie będą w stanie aż tak tych sentymentów poprawić, żeby jakiejś większej korekty, tak, przed większą korektą właśnie ten indeks między innymi, czy to US 100, czy US 2000 uchronić. Natomiast no tutaj myślę, że dosyć ważny punkt, na który warto teraz zwracać szczególną uwagę. US 100, sytuacja podobna, mamy oczywiście zatrzymanie, nieco sytuacja lepsza, chociaż też no, nieco lepsza, ale nadal dosyć słaba. Mamy zatrzymanie, na ten moment kontrakty wskazują nam na kontynuację spadków podczas dzisiejszej sesji kasowej. Utrzymujemy się poniżej 200-dniowej wykładniczej. Drodzy Państwo, myślę, że dopiero powrót powyżej tej struktury może nam dawać jakąś szansę na jakieś silniejsze wzrosty. Natomiast dopóki ten poziom nie będzie wbijany górą, no to szansa na przedłużenie trendu spadkowego na tym indeksie cały czas występuje i może być kontynuowana. Na indeksie DAX sytuacja lepsza, oczywiście, tak, to co już wcześniej wielokrotnie pokazywaliśmy, sobie wspólnie patrzyliśmy, Tutaj najważniejszy poziom do obserwacji, myślę, że blisko, tak, jeśli chodzi o taki punkt bliski zaczepienia, no to 50-dniowa wykładnicza, czyli zakres około 3%, jeśli chodzi o ruch. Potem oczywiście też 100-dniowa, poziomy, które też testowane były na indeksie 3 razy w ostatnich 9 miesiącach. Dlatego myślę, że warto mieć na uwadze też ten poziom, ewentualnie w przypadku spadków. Natomiast po stronie fundamenta, tej bardziej tych już oporów, to oczywiście lokalny szczyt na poziomie 23 650, 400, 500, przepraszam, 23 550, te okolice jako najważniejszy punkt oporu. Natomiast no, technicznie tutaj trend wzrostowy jednak jest cały czas utrzymywany i jest szansa, żeby on był w przypadku poprawy sentymentów też dalej kontynuowany w związku z nieco lepszą nadal wyceną mnożnikową indeksów w Europie na tle konkurencji właśnie ze Stanów Zjednoczonych. Złoto, sytuacja raczej niezmienna, trend wzrostowy jest utrzymywany. Tutaj raczej dużo Państwu tak jakby zmiany, ja przynajmniej po mojej stronie, tak, mojej subiektywnej, raczej nie widzę, raczej tak cały czas, dopóki ta 50-dniowa jest utrzymywana, no to tutaj szansa na dalsze wzrosty na tym surowcu występuje. Raczej popyt po stronie banków centralnych bardzo duży, tak, cały czas jest utrzymywany, dlatego no tutaj ciężko mi jest wskazywać na jakieś powiedzmy takie punkty zaczepienia, które mogłyby jakieś duże korekty na tym instrumencie powodować, chociaż oczywiście niewykluczonym jest, że z dnia na dzień taki punkt zapalny mógłby się pojawić, no i teoretycznie sprowadzić złoto w dół, w związku z tym, że nominalnie po prostu złoto jest notowane dosyć wysoko, chociaż też tło makro jest dosyć niepewne, po stronie geopolitycznej też, no i też właśnie złoto na tym wszystkim gdzieś zyskuje. Opór najważniejszy, no to drodzy Państwo, historyczny szczyt nieprzerwanie na poziomie 2960 dolarów za uncję. W tych rejonach się moim zdaniem najważniejszy punkt taki zaczepienia znajduje. Gaz ziemny, technicznie trend wzrostowy, mamy cofnięcia, ostatnie świece tak pokazują nam, że gdzieś popyt nieco osłabł, tak, popyt się nieco osłabił. Natomiast no dzisiaj po stronie tak, danych EIA myślę, że warto patrzeć na to, co tu będzie się, jak te dane będą rewidowane. Natomiast też myślę, że one nie będą w stanie jakiejś dużej zmienności raczej wywoływać, dopóki nie wyklaruje się ta sytuacja wokół Stanów Zjednoczonych i Kanady po stronie właśnie rynku energii. Teoretycznie tak, to jest też dosyć myślę istotny i interesujący element właśnie teraz pod prywatnej analizy, właśnie to, jak rynek energetyczny będzie w Stanach Zjednoczonych rozwijał, w związku z tym, że Donald Trump jako bardziej taki protekcjonista właśnie dotyczący gospodarki, no może tutaj właśnie będzie jakaś presja na to, żeby niezależność energetyczną USA zwiększać, dlatego może też po stronie alokacji kapitału na W sektorze właśnie energetycznym na rynku papierów wartościowych, może tutaj i rynku giełdowego, gdzieś tutaj może jakaś większa presja, tak jakaś większa zmienność będzie występowała. Natomiast po stronie samych tutaj fizycznych, powiedzmy, instrumentów w okolicach energii, tak jakby tutaj w okolicach wokół tego rynku energii, między innymi gaz ziemny, no to tutaj raczej spadki, duża niepewność występuje, natomiast no, patrząc tylko i wyłącznie na technikalia, no to tutaj najważniejszy punkt oporu, raczej też tutaj techniczny punkt szczytowy, czyli poziom 4,98, jeśli chodzi o najwyższy punkt. Natomiast no, technicznie patrząc, no to myślę, że również 50 oraz 100-dniowa wykładnicza jako takie punkty wsparcia w najbliższym czasie, chociaż nominalnie oczywiście nadal to jest dosyć spory zakres ruchów. Do 50-dniowej to jest prawie 5,8% zakresu, do 100-dniowej to jest, drodzy Państwo, prawie 13%, nawet ponad lekko, dlatego dosyć spory zakres, chociaż no, technicznie najważniejsze wydaje mi się prywatnie takie punkty zaczepienia do obserwacji, jeśli chodzi o gaz ziemny. Ropa naftowa, no tutaj myślę, że sytuacja raczej też bardziej prospadkowa, chociaż tak, czy ona będzie kontynuowana, no to nie jestem Państwu w stanie <laughs> powiedzieć na 100%, oczywiście ja nie mam złotej kuli. Natomiast no, patrząc tylko i wyłącznie na kreację tych świec, tak, mamy coraz to niższe dołki, coraz to niższe górki, mamy zejścia, tak, które co prawda trwały raczej krótko, ale mieliśmy nawet zejścia poniżej te lokalne najniższe poziomy z września 2024 roku. Mamy teraz co prawda konsolidację jakąś, może próba, tak, retestu tych okolic lokalnych szczytów na poziomie $70 za baryłkę ropy WTI. Jest taki ruch możliwy, natomiast no, patrząc w długim terminie, ja raczej patrzę prywatnie. No i też jakby z Państwem, myślę, że już też Państwo oglądając moje, tak tutaj uczestnicząc w naszych wspólnych spotkaniach raczej widzą, że ja staram się bardziej tak długoterminowo patrzeć na rynki, no to moim zdaniem też subiektywnym, raczej technicznie patrząc w średnim terminie, no to raczej spadki są takim scenariuszem raczej bazowym dla ropy WTI. Donald Trump raczej też faworyzuje niższe ceny energii, niższe ceny ropy naftowej. Dlatego no tutaj ja osobiście takich punktów ewentualnych, które mogłyby, elementów, które mogłyby jakiś popyt większy na ropie podnieść, no to ja osobiście nie widzę. Oczywiście nie znaczy to, że takich punktów nie ma, po prostu ja może po prostu ich nie widzę. No natomiast dla mnie najważniejsze punkty wsparcia, patrząc tylko na technikalia, przy ewentualnym wznowieniu tego trendu spadkowego, no to to są te lokalne minima bardzo ważne teraz myślę, czyli $65 za baryłkę, te okolice, poziomy, które były notowane trzykrotnie teraz. A jeśli chodzi o opory, no to tutaj, drodzy Państwo, myślę, że rejony w okolicach właśnie $70 za baryłkę, połączenie tej 50-dniowej wraz z lokalnym szczytem konsolidacji z lutego, to myślę, że to jest taki najważniejszy punkt do ewentualnej obserwacji właśnie jeśli chodzi o ropę WTI. Technicznie raczej patrząc, spadki mogą być teoretycznie przedłużane, chociaż oczywiście też patrząc na skalę tych spadków, no to ewentualny ruch w górę też mógłby być dosyć spory, dlatego jeszcze raz Państwu wspominam, że warto mieć się na baczności, no i po prostu ostrożnie podchodzić do ropy naftowej, która też jest dosyć zmiennym instrumentem ogólnie. Dobrze. Drodzy Państwo, z mojej strony byłoby to na dzisiaj już, myślę, wszystko. Spotkanie 30 minut trwa. Ja Państwa zapraszam do zakładki komentarzy. Dzisiaj dane PPI, myślę, że na to będziemy zwracali szczególną uwagę i to będziemy też się dla Państwa starali na bieżąco opisywać. Jutro również dla Państwa będę miał przyjemność prowadzić spotkanie, dlatego zapraszam też na to wydarzenie bardzo serdecznie. Standardowo życzę Państwu miłego dnia, powodzenia na rynku. No i zapraszam na nasze wspólne spotkania, tak, czy to ze mną, czy z moimi kolegami w najbliższym czasie. Serdecznie dziękuję, pozdrawiam i do zobaczenia.